Witam, z tej strony Szymcio Team Games i dzisiaj kolejny odcinek serii Farming Simulator 2015. Oczywiście na samym wstępie dziękuję Lukiemu za wstęp na odcinku i przekazuję głos Lukiemu. Dziękuję.
Cześć, siemanko, witajcie w kolejnej produkcji w polskim klimacie. Na początek chciałem podziękować za bardzo fajny, duży odbiór moich poprzednich produkcji. Bardzo jest mi miło, że wzrasta liczba oglądających, subskrybentów. Dziękuję Szymonowi, że zgodził się zagrać dzisiaj ze mną na odcinku. No dzisiaj tak pokazujemy farmę z lotu ptaka troszeczkę. Tak naprawdę siedzimy sobie obaj u mnie na domu, na dachu. W oddali widzimy wszystkie praktycznie pola na mapie. Tutaj teraz na pierwszym planie widać łąkę, dwa ciągniki. Tak dokładnie to dzisiaj będziemy robić. Miał być z nami dzisiaj Marek, niestety połączenie nam nie pozwoliło. No i będziemy grać we dwóch.
Niestety.
Ja już się tutaj cofnę do Szymona. Szymon, gdzie ty mi uciekłeś już?
Znaczy,
Poczekaj, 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 gdzie ty mi uciekłeś? Dobra, pogonię cię. Widzę cię. Zaskoczyłem w stylu żółwi ninja. Zabieraj się w takim razie za prasowanie. A ja będę woził beleczki.
okej.
Na razie to będzie moją pracą, a później zobaczymy, co będzie. No jak już mówiłem, serdecznie dziękuję za oglądanie, łapki, subskrybowanie. I tak jak napisałem pod ostatnim filmem, bardzo proszę o skomentowanie, podanie przyczyny podania mi łapki w dół, no bo jeżeli ja będę wiedział, co ja robiłem źle, na pewno będę starał się to poprawić.
To to naprawię.
Dokładnie, dokładnie. No chciałbym, żeby to wszystko wychodziło jak najlepiej.
Jak
I ten. No i proszę o właśnie komentowanie tego, co robię źle.
A to się naprawi.
Będziemy to eliminować. No i powinno być fajnie. Ale oczywiście cieszę się z tak szerokiego odbioru. Powstała strona moja na Facebooku, także też zapraszam do lajkowania jej.
Link w opisie.
Link oczywiście znajdzie się w opisie do filmu. Podobnie jak link do kanału Szymona, bo nie pamiętam, czy ostatnio wstawiałem, chyba nie. Ale link do kanału Szymona także znajdzie się w opisie pod dzisiejszym filmem.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
No spoko.
Także tak to będzie wyglądać. Co tam, Szymon, powiedz u ciebie? Zapowiedz oczywiście tu swoją mapę, no bo no jakby nie było.
Tak. Niedługo zagramy, znaczy Luki zagra u mnie na mapie, czyli Płoszowianka V1. Bez śniegu, zwykła wersja, ale też postaram się wydać ze śniegiem, jak wszystko się uda. No więc, no, jest już na LS World, gdyby ktoś wchodził, niech pobiera. No i to tyle z mojej strony.
No tyle. No możesz popowiadać, co na niej jest.
No więc tak, znajduje się zabudowa Goldfoxa, inaczej jakby ktoś nie wiedział, gospodarka. Jest fajne ukształtowanie terenu. Są krowy, karmienie krów, obornik. Chyba V2, już dobrze nie pamiętam.
Tak. Widziałem w opisie, że V2.
Właśnie. O właśnie. V2 i wiele, wiele więcej. Przekonacie się sami, jak pobierzecie.
Pobrałem, jeszcze przedpremierowo dostałem w paczuszce.
A tak?
W paczce z mapą znajduje się kilka modyfikacji, które są niezbędne do prawidłowego działania mapy.
Tak. Między innymi otwieranie drzwi, oczywiście bramy koło domu. I to tyle. Koło gospodarki.
No, są to modyfikacje, no, które jednak są potrzebne, no, żeby dało się cokolwiek zrobić. A i zaraz przewrócę belki. Może nie. Dobra, myślę, że mi się udało. Ja mapę pobrałem, byłem na niej chwilkę, no niestety czas nie pozwoli mi, żeby zostać na niej dłużej, ale no podoba mi się sama gospodarka, bo na dobrą sprawę samą gospodarkę zdążyłem przelecieć, że tak powiem. No i sama gospodarka mi się bardzo podoba. O, widziałem tutaj mijaczka zostawiłeś.
Zdarza się.
I naprawdę z wielką przyjemnością zagram na tej mapie i polecam każdemu. No oczywiście każda jakaś wada zostanie przeze mnie wytknięta, no ale że gram z autorem mapy, to autor zaraz to będzie naprawiał na bieżąco.
Tak. Wszystko będzie naprawione w edycji V2.
V2. Tak myślę, że chyba mamy jakieś zapotrzebowanie, bo nam się świecą triggery.
A no właśnie, zaraz zobaczę, co tam w sprzedaży jest.
To zerknij.
Kukurydza. Tak, kukurydza.
Aha.
Jest, znaczy kosztuje 772 euro.
Ciekawie.
Jeszcze przez 3 godziny tylko.
Ale to ten, dużo ci... Ojoj, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Dużo ci zostało prasowania?
Trawy już nic.
Dobrze, bardzo dobrze.
Już spadło.
Gdzieś prasę odstawić, czy jak tam?
Tak, prasę do młodego, do wiatki naprzeciwko opryskiwacza.
Okej, postaram się jakoś znaleźć.
Ona będzie przy stodole.
A, tutaj, o tu już wiem.
Mhm. Oj, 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 jakież tu są mocne drzewa. Aż mi się ząb wygiął w ładowaczu. Ostatnio tak troszeczkę karmiłem krowy. No i niestety zbrakło mi siana. Przygotowaliśmy sobie łąkę właśnie już pod prasowanie. Troszeczkę pomagał mi młody, tu pozdrawiam oczywiście młodego, no i Przemka. Przemek, pisałem z nim niedawno na Facebooku, mówił, że w okolicach przyszłego piątku będzie miał już komputer, także pełną parą zaczniemy z powrotem nagrywać w ekipie. No i będzie się działo, będzie się działo. Szykujemy kilka challenge'y.
Tak, pod koniec odcinka.
No, pod koniec dzisiejszego odcinka raczej nic nam z challenge'u nie wyjdzie, bo nie został przygotowany, ale szykuję, mam kilka pomysłów i będziemy je wcielać w życie. Już w większym gronie, że tak powiem.
O właśnie, dobrze powiedziane.
Bo to jednak, no, jak jest nas więcej, to i fajniej to wygląda i jest przyjemniej w ogóle. Chodź zobacz, jak równiutko układam. Aż mi się to nie zdarza za często.
Uuu, hu, hu, hu. Piknie, piknę, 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 piknę.
Przynajmniej bele możemy składować, skoro zboża nie można. Czekamy z utęsknieniem na wersję 6.1, w której mają się pojawić biny, ale no czas się straszliwie dłuży.
Niesamowicie. To co ja mam robić?
Szykuj sobie kombajn pomarańczowy albo czerwony, który sobie chcesz, z headerem pod kukurydzę.
Okej. A ten ciągnik, co nim jeździłem, to jest...
To jest mój. No możesz od razu pod niego podczepić przyczepę tą dużą zieloną od młodego.
Okej.
Też się przyda, bo kukurydza dobrze sypie.
O, to. Jeszcze jak jest nawieziona kilka razy.
U mnie jest podwójnie, nie wiem jak u chłopaków.
Aha. No to powinno być dobre, plony powinny być.
Ja nawoziłem najpierw sam nawóz, później oprysk od ziela, także no powinno być, plon powinien być dobry.
O to tak.
Pyk. I stoi.
Pomarańczowy lub jaki mogę wziąć?
Pomarańczowy albo czerwony, bo niebieskim ja obrabiam.
Okej. A to dzisiaj sobie wezmę robosie.
Czyli pomarańczowy. Dobra, odczepimy teraz. Ojej, nie to nacisnąłem. Całego tura tutaj zostawię.
A będziemy też u mnie grali na modpaku moim, czy nie? Czy nie?
Nie no, myślę, że tak, no bo tak czy siak muszę do twojej mapy usuwać, po prostu przekładać. Twoją mapę wgrywam, przerzucam sobie mody te, które gramy teraz, do folderu oddzielnego, także
To ja tak samo się robię.
wyślesz mi modpack, na pewno tam masz już pełny, bo widziałem zdjęcia na twojej stronie.
Tak.
Bo Farming Simulator 2017 to jest twoja autorska strona, rozumiem.
Tak.
No, także widziałem tam zdjęcia modpacku, także no nie ma problemu, zagramy na twoich modach. To tam w wolnej chwili mi podeślesz, ja sobie pobiorę.
Lansior. Okej.
Mam już i tak 3 czy 4 foldery z modami, każdy jest do oddzielnej gry, także no jest gdzie grać. Możesz sobie wybrać pole, na którym będziesz kosił. Ja tutaj skoczę teraz na swój ten podzielony kawałek z młodym.
No to ja biorę ten tutaj obok farmy tam w stronę.
No, bierzesz sobie tam ciągniczek z przyczepą i coś tam będziemy działać.
Okej.
Szybko na skróty po kombajn. Zaraz podczepimy headerek do kukurydzy. Mamy 3 godziny na skoszenie. Oj, zahaczyłem. No, blacharz będzie się cieszył na pewno.
Ale to się wyklepia, nie
No właśnie wiem, no mówię, blacharz się ucieszy. O, otworzę sobie pokrywę silnika, żeby się nie zagrzewał.
Dobry pomysł.
To jest 7 i 8. Nie na numerycznej, tylko na tej nad literkami.
Nie wiem, spoko. Okej.
Szymon zobowiązał się zedytować pojemność tego kombajnu, bo
Małe jest.
no troszeczkę za mało. Przy tej gabarytach kombajnu pojemność jest troszeczkę za mała. Zwiększymy ją najprawdopodobniej do 6,5 tysiąca, ale to jeszcze nie na dzisiejszy odcinek niestety nie było, nie zdążyliśmy po prostu tego przygotować. To będzie. Nie ma co się śpieszyć, serię przewiduję no dość długą.
To się uda.
Mam nadzieję, że nic z tych planów nie zepsuje.
No.
Oby. Oby.
Tu w międzyczasie będzie mnie można właśnie też zobaczyć u Szymona.
O właśnie.
Szymon tak naprawdę pod naszym wpływem, moim i Przemka, zdecydował się nagrywać grę, bo do tej pory nagrywki z Reala. Tylko na dobrą sprawę były nagrywki z Reala.
Tak, tak.
No. Cały czas przymierzam się do nagrywania ETS-a, co było już nieraz poruszane na moim kanale.
O właśnie.
Cały czas się do tego przybieram. Jak ty, Szymon, stoisz z aktualizacjami do ETS-a?
Od tygodnia, znaczy no już można powiedzieć od miesiąca nic nie aktualizowałem. Nie wiem, czy jakieś były.
Aha, jest. Od miesiąca, no to przegapiłeś dwie albo trzy.
A no właśnie komputera nie miałem, no i niestety.
Nie, no spoko, no wszystko jasne.
A co tam się zmieniło?
Nie wiem, czy miałeś takie mody jak mod zimy.
Miałem, to miałem.
Aha, no to na dobrą sprawę dużo się nie pozmieniało. Aczkolwiek... Ojej, oj. Pełno już?
No powiem ci, bardzo dobrze sypie.
Muszę wycofać, bo tak pojechałem sobie środkiem. Liczyłem, że chociaż zawrócę, ale się nie udało.
Powiem ci, bardzo dobrze sypie. I co tam jeszcze się zmieniło coś?
Wiesz co, nie pamiętam, bo ja wchodziłem no, ponad tydzień temu.
A właśnie, który poziom?
To też nie pamiętam, ale mam ponad chyba... Czekaj, nie ponad. Mam 3 garaże
Tak.
i chyba 15, no 15 kierowców łącznie ze mną jest. I mam... No wykorzystałem buga jednego w grze. No i jestem już troszeczkę dzianym kierowcą, znaczy właścicielem firmy, nie kierowcą.
Ja tutaj na minutkę muszę opuścić, ale minutka, tylko minutka.
No to na minutkę to jeszcze pozwolę.
O, to dziękuję, dziękuję.
Aby nie dłużej.
Naprawdę dziękuję. Minutu się.
Mhm. Także no... Pojawi się... Ajajajaj. Pojawi się na pewno ta seria w końcu. Nie potrafię się do niej przybrać, jakoś tak, nie wiem. Ale nie mogę się przybrać do tej serii. Ale na pewno się pojawi w końcu. Przepraszam za to trzeszczenie fotela, no niestety mam fotel taki, jaki mam. I no... Pracuję na takim sprzęcie, jaki mam, niestety. Może z czasem to się zmieni, ale tymczasowo jest dobrze tak, jak jest.
No ekipka mi się dzisiaj trochę posypała, bo został Szymon na posterunku, bo...
Witam po krótkiej przerwie.
O właśnie, o wilku mowa.
Tak?
<laughs>
Już jestem, już jestem.
Młody pojechał na wioskę. Pewnie obrządki robić.
O właśnie.
A Przemek, no raz, że no, nie ma swojego komputera, także no trudno trafić, żeby on w ogóle mógł grać, aczkolwiek no stara się jak może. Teraz akurat chyba ma jazdy z tego, co mi mówił.
Tak, tak. Też słyszę co nieco.
No i sobie chłopak jeździ. Robi prawo jazdy.
Tak, zdaję prawko, trzymajmy za niego kciuki.
Oczywiście. Kurczę, znowu jak wjechałem w jakiś newralgiczny punkt, znowu mi się napełnił zbiornik. Już dwa zbiorniki będę miał.
Jeszcze chciałem się zareklamować.
A proszę, proszę bardzo.
Jak ktoś by chciał z widzów Łukasza, mogę powiedzieć imiona?
No już powiedziałeś, także.
A no tak za późno.
<laughs>
Gdyby ktoś chciał, nie wiem, na przykład pojemność zwiększyć, zmniejszyć, to ja chętny i gotowy do tego zrobienia. Moduł oczywiście.
Pojemność, no o to chodzi, o to chodzi.
Przerobić już niestety nie mogę.
Szymon się troszeczkę zajmuje edycją. Cały czas się uczy, także no wszystkiego jeszcze nie ogarnie, ale jakieś tam podstawy. W ogóle byłem zdziwiony, że zrobił mapę, bo sam mi powiedział, że robił ją na dobrą sprawę 5 dni i na dobrą sprawę uczył się z poradników wszystkiego.
Są. Gdyby to było 5 dni po 24 godziny.
No dobra, no ja rozumiem, o co chodzi, ale chodzi o fakt, że robiło się krótko,
No długo nie było.
bo mapa jest dobrze zrobiona. Chodzi o to, że robiłeś się na samych poradnikach.
Tylko poradać. A tak, tak.
Bo nic wcześniej, nic nie robiłeś, rozumiem.
Nic, nic. Taka jedna mapa, ale taka to była.
No właśnie.
Nie ma o czym mówić.
No pozostaje tylko dorobienie minimapy, ale to już jest taki szczególik, detal.
Tak. I oczywiście dziękuję dwóm Hubertom. Jak oglądają, to będą wiedzieli, o co chodzi. Oczywiście za podpowiedzi różne. No i dziękuję za napisy też. Napisy na tabliczce miejscowości dokładnie.
Mhm. A są chyba nawet modyfikacje na te nazwy.
Tak, są. Ale trzeba jeszcze zmienić tam chyba w Limpie jeszcze w czymś, ale już nie miałem.
Aha, rozumiem. No ja tak troszkę lamię na tym. O, ktoś mi się tu pojawił.
Tabnąłem się. O, już jestem swoim.
Troszeczkę lamię z tym koszeniem, ale To wszystko przez to, że czas nas goni. O, jeszcze mam niechcący przyspieszony czas, już to zminimalizowałem. Proszę bardzo, mamy cały guzik pola wycięte, a już jest 2,5 przyczepy. Przepraszam, 2,5 zbiornika. I jakoś to leci. Cały czas do przodu staramy się.
No. <laughs> O to
Jaki wynik obstawiasz, Szymon, meczu dzisiejszego? To przepraszam, tylko wtrącę jeszcze, że nagrywamy w sobotę, w dniu meczu piłkarzy ręcznych, szczypiornistów z Norwegią.
dzisiaj? Tak. No, jak będą grali tak jak z Francją, no to wygrają.
No i tu też tak właśnie przypomniałeś mecz z Francją. Chciałem przeprosić za moje słowa na odcinku, że przegramy z mistrzami świata.
Pamięć na pamięć.
No niestety, no. Szymon, nie wiesz, o której zaczęliśmy?
Nie wiem, tego nie powiem ci, bo nie wiem.
No ja nie zminimalizuję niestety. A ty nie masz po co. Bo już mi się rodzinka dopytuje, czy już skończyłem. Ale nie, jeszcze nie, jeszcze cały czas działamy. No nakosimy przynajmniej po przyczepie, żeby wiesz, żeby coś było.
A tak. O to.
Sprzedamy, a później ewentualnie poza odcinkiem jeszcze sobie dogramy.
Tak.
No marzy mi się że nagrywanie przez dłuższy czas, no, przez na odcinki jakieś takie godzina, półtorej, coś w podobie do wujka Bohuna, bo nie ukrywam, że jeśli chodzi o nagrywania, no to po obejrzeniu dopiero jego odcinków zachciało mi się nagrywać.
Fajnie.
Zapragnąłem wręcz. Robiłem od tamtej pory wszystko, żeby dostać jakikolwiek lepszy sprzęt w ręce i cokolwiek robić. No, brakuje mi do niego dużo, ale uczę się.
Na początek musi być.
Tak, no każdy zaczynał od zera.
Wiadomo.
Do tej pory oglądam filmy.
Dzisiaj był Farming Simulator, obejrzałem cały.
Ja jeszcze nie obejrzałem, wiem, że z Muppetami było, ale jeszcze nie obejrzałem go. No, a to przyszedłem z pracy troszeczkę późno dzisiaj, to na dobrą sprawę zdążyłem zjeść i już się tu łączyliśmy. Proszę?
A bo to dzisiaj w pracy było.
Tak, ja pracuję niestety w soboty.
Ale co zrobić, no. Life is brutal, jak to ktoś kiedyś powiedział.
O, to dosłownie.
Trzeba brać, co się dostaje i nie narzekać.
Tak.
Dobra, bo tak trochę nudno się robi na tym odcinku. Dokończamy po jednym jeszcze zbiorniku. Nie wiem, ile tam masz.
No.
Dokończ zbiornik i jedziemy sprzedać.
To chyba jadę, czy któryś?
I coś odwalimy, bo mam chęć coś odwalić, ale jeszcze nie wiem co.
O. No to. Ja chętnie, ja chętnie.
Nie mam modyfikacji, które mogłyby nam pomóc coś odwalić. No i nie wiem na dobrą sprawę, co zrobić. Masz jakiś pomysł?
F, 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 F. Jakiś wyścig drobny?
No wyścig fajnie, tylko musimy mieć o coś i do czegoś, po coś ten wyścig. A nic nie przygotowałem. Ajajajajaj.
Mamy rowerem.
O, to jest jakiś pomysł.
O.
Albo wiesz co, nie.
A co?
Czekaj. Mamy 912 i mamy 914.
Tak, tak.
Tak. Będziemy się zbijać ciągnikami. Jeszcze wymyślę, czy będzie miało to jakiś głębszy sens, ale chcę, żebyś coś zobaczył. Bo nie wiem, czy były...
Do ciebie iść?
Czy, znaczy nie. Na razie wysyp, sprzedaj to, co masz kukurydzę.
Okej.
Tam u Przemka sprzedawaj.
Spoczko.
Tutaj jak zwykle moja przewracarka stoi na pryzmie. U młodego też, sam postawiłem.
A, to dlatego na pryzmie.
Czekajcie, otworzymy. Troszkę wolno się otwierają te drzwi.
No niestety.
A ty już wysypałeś.
Tak, sprzedamy.
Okej. Ja teraz aktualnie chyba jadę 914. Tak, zgadza się. To weźmiesz, odstawisz do młodego przyczepę na podwórko gdzieś tam. Ciągnik przyprowadzisz do mnie
Mhm.
i przesiądziesz się w 912 u młodego stoi.
Okej.
O, tam właśnie go widać, jedzie.
Jedzie, jedzie. Jest i on.
Dobra, ja sobie przyczepę zostawię tak. I jak już wsiądziesz... Dobra, to ciągnik też tam zostaw, wiesz?
A, okej.
Weź sobie 912, tylko jak jest tur, to zdejmij go.
Okej.
Ale ze swojego, z młodego garażu, z młodego.
A, z młodego.
I wyjedziesz z bramy w lewo i jedź do końca mapy.
Ale kto jeszcze jaki ciągnik mam wziąć?
912.
To jest ten... Który to jest?
No ten większy. Taki prawie jak mój. Zaraz przyjdę do ciebie, bo widzę, że masz problemy małe, techniczne.
No właśnie.
O, tu stoi. To ten.
A, o to chodziło. Okej. I w którą
W lewo i stań przodem do mnie przed samym kombajnem. Tym do...
O, to już chyba wiem, co będzie.
Będziemy się zbijać.
Starcie tytanów.
Tak. Jeżeli to są te ciągniki oczywiście, bo nie testowałem tego przed odcinkiem. To kiedyś tam wyszło, jak grałem z Markiem. Będziesz jechał lewą stroną drogi, tak żebyś miał prawe koło gdzieś na środku drogi.
Tak. Okej.
Musimy się zbić prawymi kołami.
A, o to chodzi. No to i co zasady są. Okej. W środku jest. Co, ruszamy?
Tak. Nie wiem, co to będzie, ale będzie takie coś na koniec.
No ja jadę, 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 jadę.
Ile jedziesz na godzinę?
38.
Ja 34, trochę wolniej. Tak celuj na moje prawe koło.
O!
O! O! <laughs>
Mój wygrał, mój wygrał. Mój się utrzymał na trasie.
No nie, ale twój się położył.
Ale
Ej, obróć sobie tam w dróżce i jedziemy z powrotem. Nie, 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 do przodu. Twój się położył w ogóle, urwało mu się koło. Do końca nie jedź, już obracaj, już obracaj.
powiem ci, okay. Powiem ci to jedno, to prawe to coś takie krzywe jest.
No, trochę tak. No i się tłuczemy.
Uhuhuhu.
Tak, to mniej więcej o to chodziło, tylko jak ja się tłukłem z Markiem, tak? A tak to się nie da, tak to się nie da, trzeba przodem.
No.
Jak się tłukłem z Markiem, to mnie wyrzuciło przez całą mapę.
Ty to może prosto maskami trzeba.
A spróbujemy.
Wszyscy youtuberzy nam zhejtują ten odcinek.
A tam, tam.
Nie.
To nie to?
To teraz spróbujemy lewym kołem.
Kto wygra? Kto wygra? Kto wygra?
No ja jadę do tyłu, no to jak masz nie wygrać?
<laughs>
Daj teraz na lewe koło.
Dobra.
Dobra, no i dajemy do przodu.
Spocz.
O!
Dam radę, dam radę. Jest.
Dobra, no to w ten. To w takim układzie no nie żegnamy, tylko do zobaczenia.
Żegnamy. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Mogę się pożegnać?
No przywitałeś się, to daj mi się pożegnać.
No to tak. <coughs> No, tak i ten. No, żegnam się z wami, drodzy widzowie, czyli...
Ale nie usłyszałeś mnie. Powiedziałem, że się przywitałeś, to daj mi się pożegnać.
A.
Ha!
Sorry.
No nie, no spoko, mów, mów.
No to tak, żegna. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Żegna się z wami Szymcio Team, Narka i Łukasz.
No i ja się z wami żegnam. To jeszcze na koniec taki efektowny flip w wykonaniu Szymona. Zapraszam do oglądania, subskrybowania, lajkowania i cześć, trzymajcie się.